Kupiłeś sobie papierosa i nie wiesz, co dalej, naczytałeś się na forach, naoglądałeś, ale tak naprawdę to nie wiesz, co zrobić z tym, co tutaj jest. Powiedzmy, że kupiłeś sobie takiego papieroska z flaszeczką Well Atomizerem C4, czyli ona jest przeźroczysta, ma odkręcany dzióbek, ustnik i tutaj możesz nalewać. Ona jest nierozbieralna. Dobra, zacznijmy od tego, od podstawowego takiego papieroska sobie kupiłeś, wydałeś tam kilkadziesiąt złotych, dostałeś między innymi, jeszcze ci dał w promocji, w gratisie ładowarkę samochodową, jakieś tam likwidy. Likwidy przeważnie dają sprzedawcy jak najtańsze, niemarkowe, które są, przeważnie są zerówki. W ogóle on nie ma nazwy producenta, składu, nie wiadomo co to jest. Nie jest tylko napisane, że to jest czekoladowy i nie wiesz, o co chodzi. Ja tobie radzę, wiesz co, nie próbuj go w ogóle. Potraktuj to jako gadżet, pobaw się, nie wiem, tam kwiatki podlej, czy w ogóle go wylej. Jeżeli dostałeś w takim opakowaniu, z taką igiełką do napełniania, miej pewność, że to jest zerówka i nie będzie tobie smakował i będziesz miał pretensje do sprzedawcy, że w ogóle takie coś ci podarował. Ale tą buteleczkę sobie zostaw. Tą butelkę też możesz sobie zostawić. Opróżnij to wszystko i zostaw sobie tę buteleczkę. Ta buteleczka akurat z tą iglicą jest bardzo fajna, bo można sobie napełnić tą flaszeczkę. Jak napełnia się flaszeczkę? Już Ci pokazuję. Odkręcasz górę. Górę odkręcasz. Widzisz? Tu po ścianeczkach, żeby ta igła była. Nie w środek tej dziurki, bo tam jest grzałka i liquid może ci wypłynąć tutaj. O, tu ci może wypłynąć tym otworkiem. Napełniaj tu po ścianeczkach tą igłę z boku. Tak będziesz napełniał. Jak już napełnisz, Widzisz? Widać, tutaj jest napełnione. Jak napełnisz, zakręć ustnik. Inni nazywają go dripem. Jak będziesz wchodził na jakieś fora, żebyś był poprawny, to to jest drip. Ja to mówię ustnik, bo się wkłada go do ust. Przewróć go o tak. O tak go przewróć do góry nogami. A to dlatego, żeby ten olejek, widzisz, bo tu jest w środku olejek, żeby on ładnie te wąsiska, co tam są, nasiąkły i mógł ten olejek dostać się na grzałkę. W przeciwnym razie nie będzie grzał. Brońcie, Panie Boże i święta Madonno Papierosowa, ażebyś po wlaniu zaraz się zaciągnął. Prawdopodobieństwo spalenia grzałki jest 99%. No chyba że ty jesteś tym szczęściarzem jednoprocentowym, no to będziesz miał szczęście. Później, jeżeli bateria jest wyłączona, a na pewno jest wyłączona, bo każdy mądry sprzedawca sprawdza, naciśnij 5 razy. 3 razy ci zamruga i znaczy, że bateria jest włączona. Jak naciśniesz, się świeci, to znaczy, że jest włączona. Teraz mogę naciskać bez obawy dłużej, bo nie ma tu połączenia z grzałką i nie spalę grzałki. Teraz przykręć górę tej flaszki do dołu, do tej baterii. Jak już minęło powiedzmy około 5 minut od wlania olejku i go tak przechylałeś, troszkę tak powturlałeś, możesz włączyć. Słyszysz takie sysy? To znaczy, że olejek dostał się już na grzałkę i możesz zacząć się zaciągać. O tak. I naciskasz ten przycisk. Się zaciągasz i wydychasz. To już wiesz, jak użyć go po pierwszy raz. Dobra, ale masz tu więcej takich ustrojstw, prawda? Dobra, złożę <clears throat> ten tutaj, co jest oryginalny, co był w tym zestawie, złożę I niech jest. Tu masz jeszcze takie trzy ustrojstwa. To masz ładowarkę, w którą wsadzasz do kontaktu. O tak, ciach, jest w kontakcie. Ale to nie wszystko, bo samą tą ładowarką nie naładujesz papierosa. Tu masz ładowarkę USB, która ma wejście. Zarówno możesz to podłączyć do komputera, do laptopa, do przetwornicy w samochodzie, która ma wyjście USB. I pasuje idealnie do tej wtyczki tutaj, którą podłączasz do gniazdka. Z tej strony podłączasz, wkręcasz baterię. Pierwszą razą nie musisz czyścić tego, ale jak będziesz palił, jak będziesz już używał tą flaszeczkę, zawsze kawałeczek olejku tu się dostanie. Zawsze będzie mokro. Wyczyść to dokładnie chusteczką lub zobacz na moim filmie o ładowaniu. Nie możesz ładować nie odkręcając tego, nie ma takiej możliwości. Nie kombinuj. Więc przykręcasz tą baterię do tej ładowarki. Ja tu mam przygotowane już gniazdo elektryczne. Wsadzasz do ładowania. I się ładuje. Tu świeci na czerwono-zielono, tu świeci na zielono. Teraz Ci pokażę, jak będzie wyglądać bateria naładowana. Jak się zachowuje bateria naładowana. O, to nie jest ta bateria od tej ładowarki. Widzisz? O, tak będzie wyglądało. Tu nie świeci się dioda i tu nie świeci się dioda, czyli ta bateria też jest naładowana. Zaraz znajdę Ci jakąś baterię, która jest.
Pamiętaj, żeby dobrze wsadzić w gniazdko. Ta akurat, co tutaj mam, to jest luźna troszeczkę. Ja mam gniazdo luźne, taką listwę mam i ona jest trochę luźna i sam widzisz, się włącza i rozłącza. Podczas ładowania dioda będzie ci się, akurat w tym modelu będzie się świeciła, ale są również modele, w którym dioda na papierosie może się nie świecić. Mrugnie ci podczas podłączenia kilka razy, a tu będzie się świecić na czerwono, a po naładowaniu będzie się świecić tylko i wyłącznie w kolorze takim, zielonym. Jest? Nie. Nie jest naładowana. Proszę, świeci się. Akurat ten model świeci się ciągłym światłem niebieskim na baterii i tutaj czerwonym i mruga od czasu do czasu zielone, jak zauważasz. Masz jeszcze, jeżeli dostałeś ładowarkę samochodową, to masz tutaj jeszcze takie coś. Wtyczkę do gniazda samochodowego. Postępujesz podobnie. Nakręcasz tutaj i już. Jeżeli z jakichś powodów stwierdziłeś po użytkowaniu, że nie odpowiada ci ten atomizer, bo na przykład bardzo dużo palisz lub też chciałbyś zobaczyć, co jest w środku, a on jest nierozbieralny, możesz dokupić zupełnie inny, jak ci się podoba. Rozbieralny. Możesz nawet, jeżeli masz taką możliwość, dokupić sobie takiego. <clears throat> Pasuje wszystko, pamiętaj, to jest gwint 510 i wszystko to pasuje. Możesz nawet kupić sobie dużą taką gruszkę, ale pamiętaj, z gwintem 510. Ty masz baterię gwint 510 i pamiętając, żebyś kupił sobie coś innego, to też z gwintem 510. I to by było na tyle. Twoje początki z e-papierosem. Zapraszam Cię do mojego kanału.